Siema, siema, witam wszystkich na dzisiejszym odcinku. Dzisiejszy odcinek, jak pewnie widzicie po tytule, dotyczy duo splitów, czy tam miejscówek. Więc jeśli wam się spodoba ten odcinek, albo przyda, albo to i to najlepiej, to zostawcie tego lajka i najważniejsze, wpisali, patrzcie tutaj w item shopie, wpisali kod BOBAK, będzie mi bardzo miło na serduszku. I to chyba tyle. I jeszcze jakieś komentarze możecie napisać. I miłego oglądania. Pierwszą miejscówką, którą polecam latać, jest oto są takie te dwa domki na plaży. Ta miejscówka się znajduje tutaj obok miejscówki Jonesowie. Jak widzicie, tutaj jest naprawdę dużo skrzynek. Te skrzynki ogólnie to są te, które się znajdują na plaży. Jak widzicie, tutaj też jest coś takiego jak lodówki. Są te trzy lodówki, z tego mogą wylecieć splesze. Te splesze są naprawdę bardzo często wylatują. Mi nieraz wylatywały z tych trzech lodówek po 8 spleszy, więc uważam, że ta miejscówka jest bardzo dobra, a ja już idę do gierki i pokazać wam szczegóły. Jak widzicie, się znajdujemy na tej oto miejscówce. Na początku polecam wylądować gdzieś tutaj, no to na przykład tutaj zawsze broń. Później sobie wziąć na przykład tą skrzynkę, później sobie zrotować i od razu polecam, jak ktoś na was wyląduje, to wziąć oba, wiecie, te splesze. I najczęściej tutaj wylatują po takie dwa splesze z każdego, a czasami te są jak żłobki wylatują. Tutaj macie kolejną skrzyneczkę. Też jest fajne jest to, że to macie zawsze łódkę oraz tutaj macie na normalnej wyspie, bo ja aktualnie jestem na Battle Labie, tutaj macie dwa kłady. Dwa kłady i one są zawsze tutaj się respią. Tutaj macie skrzynki, takie te pod piaskiem. Najczęściej jak na arence na przykład się gra, tutaj takie 3-4 skrzynki się respią. W tym domku macie kolejną skrzyneczkę. Tutaj sobie rotujecie dalej, tutaj i teraz idziecie do tego domku. Tutaj macie kolejną taką skrzynkę z tym splashami. I ogólnie polecam niszczyć te kamienie, bo naprawdę dużo dają tego kamienia. Tutaj macie zawsze ammo boxa, tutaj macie kolejną skrzyneczkę. Teraz zawsze pamiętajcie, żeby wziąć sobie oto tutaj na przykład wędkę, bo tu jest zawsze bardzo dużo łowisk. Jak widzicie, ile to jest respów, to jest jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, sześć łowisk. Naprawdę może wam mieć taki dobry loot z tego, tyle płaszczaków. Po prostu zawsze polecam tutaj sobie to, wiecie, <laughs> no łowić. Jeśli na przykład już zlutowaliście tą miejscówkę, to polecam na przykład rotować sobie przed tą skrzynkę i sobie rotować oto w tą stronę i wam tutaj też wam pokażę, jak tam najlepiej to się lutuje. Oczywiście bierzecie sobie tą skrzynkę. Jak widzicie, tutaj jest dużo grzybków, tych grzybków jest starczy, jest tutaj około 10 grzybków, nawet więcej, więc na spokojnie sobie ponad 50 kewa zawsze można zebrać, więc się opłaca je zbierać. Jak widzicie, tutaj już to naprawdę ta miejscówka jest 2 metry dalej, więc po prostu bierzecie tą skrzyneczkę i idziecie sobie dalej. W kolejnym domku macie kolejną skrzynkę i w ogóle taki porada, jak tutaj już lutujecie, zawsze polecam niszczyć te, bo to aktualnie na normalnej arenie coś takiego daje 40 metalu. Na normalnej arenie takie właśnie blaszki, takie typu tego tutaj na przykład na górze, tego jest naprawdę sporo. Daję po 40 metalu, więc naprawdę to jest, no, potrzebne. Tu macie kolejną skrzynkę. I jak już jesteście na tej miejscówce, to nie zapominajcie nigdy sobie zlutować oto tego tutaj na górze, bo to bardzo często się właśnie respią trzy skrzynki i sobie to możecie bardzo szybko jeszcze kamień przyfarmić, bo to są takie z tego, na normalnej arence jest około 300 kamienia, więc to naprawdę jest dużo. Jeśli się jeszcze zapytacie, jak tu później stąd rotować, to ja polecam jeszcze sobie tutaj, tu jeszcze macie kolejne dwie skrzyneczki, później sobie łowicie i sobie po prostu rotujecie tutaj, w tym tutaj, tą stroną, tutaj do center zona i macie free. Drugą miejscówką jest to ta stacja, aktualnie na tym lata Kami, więc można to nazwać Kami Splitem. Ta to stacja się znajduje gdzieś tutaj tak na środku mapy, więc to jest naprawdę bardzo dobra pozycja.
Jak już lecicie na tą miejscówkę, to polecam wylądować o tutaj na tej górze, na przykład na broń. Wziąć sobie tą broń, jeśli ktoś na górze nie poleciał, to szybko sobie skoczyć tutaj, na przykład sobie tutaj, wiecie, zasnajpić kogoś. A jeśli kogoś nie ma, to sobie lutujecie bez problemu, czy pierwsze sobie bierzecie oto tą taką big, big ciężarówkę. Tutaj macie kolejną broń. Tutaj to jest fajne, że tu macie tego, jak to się nazywa? No to takie coś, co wam wylatują rybki, <laughs> wiecie, o co chodzi. Tutaj w ogóle to jest fajne, że tu macie na pewno full metalu, bo tutaj macie wszędzie to, co daje metal, jak widzicie. Jeszcze w środku jest bardzo dużo metalu, więc tutaj bez problemu wyjdziecie z full metalu. Skrzynka się znajduje pierwsza. O tutaj dużo osób, które właśnie tutaj lata, nawet nie wie o tym, że tutaj, patrzcie, w tym oto takim wiecie, takim czymś na górze jest tyle amunicji. Patrzcie, widzicie, ile tego lutu jest? To jest jedno takie walone, to tak można nie zauważyć. Ogólnie na tej miejscówce macie bardzo dużo takich pojemniczków z tym i na przykład pepery które się mogą przydać właśnie w lejcie. Tutaj na górze macie takie te, jeny, nie mogę wejść. Takie właśnie, widzicie? Tu macie skrzyneczkę. Tutaj wszędzie oczywiście jest dużo ammo, naprawdę na tej miejscówce jest sporo ammo. I jeszcze to są kolejne te z jedzonkiem, więc to jest naprawdę fajnie. Jak już sobie zlutowaliście oto tego jakby big tego, tutaj macie w każdym takim oczywiście są skrzynka kolejna, tutaj zawsze się respią jakiś samochód, więc zawsze można uciec. Ogólnie tutaj na arenie zawsze się znajduje automat na przykład do kupienia mini czy tam innych rzeczy, które jest naprawdę OP. Tutaj oczywiście macie samochodzik i wtedy jak już zlutowaliście, sobie oczywiście bierzecie tam cały metal i jeszcze później sobie możecie tutaj zrotować, tam jest jedna skrzyneczka, ale już nie będę tego pokazywać. Od razu mówię, że jak latacie na tą miejscówkę, polecam przygotować drop mapę, czyli żeby mieć jak najlepsze landingi, bo tutaj landing jest najważniejszy, więc drop mapa musi być. O, jeszcze nie zauważyłem, że to jeszcze jest jedna skrzynka. Jedna skrzynka jest jeszcze tutaj, jakby co. Już trzecią miejscówką, którą wam pokazuję, jest to taki ten domek obok tutaj tego składu drewna. Tutaj po prostu w tej mapie też jest tak stosunkowo na środku, tej łatwo rotate. I ja wam tutaj już w skrócie pokażę, jak to wygląda. Jak widzicie, jestem przed domkiem, od razu tutaj mówię, że tutaj przed tym oto domkiem się na arenie normalnie chodzi na, no wiecie, po prostu na normalnych rozgrywkach się tutaj zawsze znajdują dwa kłady. Kiedy to wchodzicie do środka, tutaj macie zawsze ammo boxa, tutaj macie trzy skrzynki, najczęściej jeśli macie laki. Tutaj na górze macie dwie skrzyneczki oraz oto w tym domeczku macie ammo boxa oraz skrzyneczkę. Ale pewnie teraz pomyślicie, o kurde, że to jest mało lutu, po co to mam tu latać? Ale już wam pokazuję dlaczego. Jak widzicie, tutaj obok jest taki domeczek, tutaj jest obok ten, więc jest naprawdę blisko. I tutaj w tym domku zawsze jest lama, 100% lama jest. Więc naprawdę to jest głównie się ten split opiera na tym, że tutaj jest naprawdę 100% lama. I tutaj macie zawsze, nie zawsze, no macie po prostu tę skrzynkę. Tutaj sobie zabijacie tą lamkę, żeby wam tego nie uciekła. I od razu mówię, że ten bot ma, jak go zabijecie, to dostajecie niebieskiego pumpa i niebieską Niebieską M-kę, więc to też jest warto go zabijać. I też mówię, że na tym oto splicie lata aktualnie Kubix wraz z Gierasem, więc chyba jest ten split też godny do polecenia. Ale też muszę przypomnieć, że oto na tym splicie jeszcze bardziej niż na Kamim jest ważny, żeby mieć dobry landing, czyli tym bardziej tutaj drop mapa jest potrzebna. Kolejna miejscówka, którą polecam, się znajduje o tutaj takiej lewej części mapy. Pewnie powiecie, że jest to jakby taka gówniana pozycja, bo oni to center zone, a nie jakoś blisko, to jest, ale tutaj jest coś takiego jak, patrzcie, lewy górny, a tego nie można, bo, no patrzcie, szczelina i tutaj macie rifty, więc na spokojnie tym riftem co możecie zrotować gdziekolwiek chcecie. Naprawdę ta miejscówka jest właśnie dlatego dobra, a ja wam za chwilę już pokażę szczegóły. Jak widzicie, znajduję się już na tej oto miejscówce. Na początku polecam sobie tutaj wylądować oto na tej tutaj jakby <laughs> na tej kopułę. Bierzecie sobie oczywiście tą skrzyneczkę. Jak weźmiecie tą skrzyneczkę, to jak najszybciej musicie sobie zabić jednego bota, który jest najbliżej. Zabijacie go. Bobak, dobra, o, no niestety na Battle Labie niestety to nie działa. W normalnym meczu się on powala i wtedy możecie na spokojnie tego powalonego właśnie sobie przenieść oto do tego sejfu, który też na Battle Labie jest zbagowany. I z tego naprawdę naprawdę z tego bardzo dużo leczenia leci. Jak widzicie, naprawdę to tyle na normalnym meczu też tyle wylatuje, więc bardzo polecam tutaj latać. I po tym jak na przykład zlutujecie sobie już tego safe, to polecam zawsze sobie oczywiście zabić te dwa boty, bo bardzo często leci z tych botów mini. Tutaj z boku macie kolejną skrzynkę, tutaj na dole. Jak już sobie zlutowaliście, możecie sobie skoczyć w rifta, czyli iść. Później na przykład sobie tym rifcikiem możecie polecieć, sobie na spokojnie poleciałem. Tutaj macie trzy skrzynki i tu macie dosyć sporo kamienia i tutaj naprawdę jak już macie git loot, to możecie sobie zbudować sobie boksika i sobie pikować do ludzi siup, siup, siup. I sobie tam kubiksa obijać, tutaj jakiegoś kamiego, wiecie, i free kille mieć. Ostatnią miejscówką jest oto ta piramida, która się znajduje tutaj obok tego wulkanu. Jak widzicie, ona nie jest zbytnio w center zone, ale tak, tutaj uważam, że rotate naprawdę nie jest trudny. Wystarczy, że sobie weźmiecie quada, na przykład stąd, tutaj jest ta stacja, sobie rotujecie tutaj, tu, tu, tutaj później ten, jesteście w center zone, więc naprawdę uważam, że ta miejscówka jest git, a ja już lecę do gierki. Na początek polecam sobie wylądować oto na tej największej świątyni, tutaj zawsze macie broń oraz skrzynkę. Tutaj macie kolejną skrzyneczkę, schodzicie na dół, tutaj macie kolejną skrzynkę oraz tu na samym dole macie jedną beczkę oraz skrzynkę. Tutaj jak się odwrócicie za tą skrzynką, to macie aż dwie skrzyneczki. Później jak sobie rotujecie dalej, to macie skrzynkę oraz tutaj musicie o tym pamiętać, że jak tutaj macie coś takiego, to macie raz, dwa, trzy, trzy i tam jeszcze jest cztery splesze, to są razem cztery splesze, to w tym miejscu. Tutaj na górze macie skrzynkę, tutaj na górze macie kolejną skrzynkę, na tym oto budynku się znajdują dwie, czyli tutaj na dole kopiemy, kopiemy. A jednak to są trzy, <laughs> jednak nieważne, to jest jedna, tutaj jest jedna. Kolejna znajduje się oto w tym budynku, czyli bardziej na. Oraz ostatnie skrzynki, które się znajdują na tej wyspie, są oto tutaj na samej górze, tutaj, jeszcze chyba tutaj jedna do dole, gdzie ona jest? Tu, tutaj, a nie, jeszcze na górze jednak, tutaj, siup, za to na tym, koło tego na dole pewnie widzicie. Jeśli sobie zrotujecie troszeczkę dalej, tutaj macie taką oto stację, taką mini stację.
Na początku polecam, tutaj zawsze macie oczywiście dwa samochody i tutaj macie kłady, zawsze one są. I tutaj macie skrzyneczkę, teraz sobie rotujecie dalej. Tutaj jest dużo boxów, więc naprawdę polecam sobie i zbierać tam stąd. Tutaj na zewnątrz macie kolejną skrzynkę, tutaj obok skrzyneczka oczywiście. Tutaj za ścianką macie jeszcze lodziowarkę, czy jak to się mówi. I jeszcze tutaj zapomniałem powiedzieć, że tutaj jest kolejna. To chyba tyle z tej miejscówki. Jeśli wam się spodobał ten odcineczek, będzie mi bardzo miło. Jeśli tutaj patrzcie sklep z przedmiotami, wpiszecie kod BOBAK, na serduszko od razu będzie mi lżej. I jeszcze możecie zostawić jakiegoś subika, lajka, komentarzyk i to chyba tyle. A ja już życzę wam miłego dzionka, miłego wszystkiego i do widzenia.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is.